Siemanko, ja jestem Ponton, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj widzimy się, tak jak dobrze można zobaczyć, z Koziołkiem, ponieważ jesteśmy w Krakowie na krakowskim finale Ligi Wolnostylowej, na której, Koziołku, jesteś rozstawiony, zgadza się?
Tak, jestem rozstawionym zawodnikiem, oprócz mnie jest naprawdę kilku konkretnych zawodników, którzy też są rozstawieni. Będziemy walczyć o to, kto jest najlepszym freestyle'owcem w Krakowie.
A jak myślisz, kto nim jest?
No ja.
Ale dobra, słuchaj, to wtedy takie, bo to jest mocne pytanie, co byś wolał zrobić? I to jest pytanie na serio, nie? Nagrać numer z Edziem, czy zawalczyć z rybą w klatce?
Co bym wolał zrobić?
No.
Ryba nie jest w mojej wadze, to by było w chuj niesprawiedliwe. Numer z Edziem. Jeżeli byłby to diss na dziewczynę, to jak najbardziej.
Okej, postaram ci się to załatwić, a wy oglądajcie, co dalej w tym odcinku. Moi widzowie, zarówno moi, jak i twoi już też, dziękują ci za poprowadzenie ostatniego odcinka z finału PFL-a. Jeżeli wy tego odcinka nie widzieliście, to tutaj wam się wyświetli.
Jak wam się podobało, to piszcie Ponton wypierdalaj i przejmuję ten kanał.
Możecie napisać Swax, zamknij mordę, Ponton zawsze tu będzie. No i super.
Możecie.
No dobra, musimy iść kogoś kurwa pomęczyć.
Ale stary, to co mówiłeś o Pontonie ostatnio, to jest dramat. O, cześć, siema.
<laughs> A co mówił?
Siema, stary. Nie, to my o spływach coś rozmawialiśmy, <laughs> wiesz.
Kajakowy.
Tak, Tak.
We wrześniu.
No właśnie, jedziemy tam.
O, cześć przystojniaku. Przyszedłeś sam na bitwę?
No.
W końcu cię dziewczyna zostawiła.
No, w końcu.
Ja pierdolę, nareszcie można się za niego brać. A to była twoja kuzynka? Tak. A nie dziewczyna?
Nie.
Co uważasz o tym, że po Red Bull Kontrowersy 2022 Rybson zachował się bezczelnie i rozjebał twój wizerunek Red Bulla?
Uważam, że to była jedna z piękniejszych rzeczy, jaką widziałem w polskim freestylu.
Patrz, a widziałeś tego? Pierwszy raz z Poznania wyjechał.
No.
Powiedz mi, jak to jest pierwszy raz w życiu wyjechać z Poznania na bitwę freestyle'ową?
Cieszę się, cieszę się, jestem już dorosły, mogę opuszczać mury mojego miasta. Bałem się trochę, że zgubię się w pociągu, ale jestem. Prowadzili mnie koledzy, udało się. Będę przyjeżdżał tutaj częściej.
Rozumiem, że wyjechałeś tylko dlatego, że w końcu opuściłeś rodzinne progi, odpowiadasz sam za siebie, pracujesz, zarabiasz, masz na to pieniądze i jesteś w stanie sobie odłożyć na taki jeden wyjazd miesięcznie.
Tak, a poza tym pani z banku ostatnio zaproponowała mi w razie czego kartę kredytową, więc mogę jeździć wszędzie.
O, jest i młody Kosikidis, organizator. Dzień dobry, panie organizatorze. Czy pan już ukończył te 16 lat, czy nie?
Skończyłem 16 lat kilka dni temu.
Proszę powiedzieć, jak się pan bawił na urodziny.
Bardzo dobrze, bez alkoholu oczywiście, bo nie spożywamy alkoholu w tak młodym wieku.
Opa, jest Bartek O, bracia, weźcie się przytulcie. Ale który jest synem, a który jest ojcem?
No, nie, o ojcu Spartiaka już wyczerpałeś w 2017.
Po pierwsze w 2018, po drugie ja nie wyczerpałem, to Spartiak wyczerpał, odkąd skończył karierę, to rzucił więcej razy o jego ojcu niż ludzi na fanpage po finale WBW o moim chujowym zachowaniu.
Co ty na ten temat uważasz?
Zgadzam się.
No a jak syn może się ze starym nie zgodzić, nie?
Oglądałem Sukcesję dzisiaj i tam mówili, że trzeba z ojcem zgadać zawsze.
No tutaj jak można zobaczyć, młody Kosikidis się postarał. Jest kolka zero dla Koro, ponieważ jest na redukcji, ale tego wam nie powiem dlaczego. Jest tymbark, jest drugi tymbark, jest woda dla zawodników, są w końcu szklanice, jest DJ Avens.
Siema.
Dzisiaj bitwa tak na około 150 osób. Jakieś perełki bitowe przyszykowałeś, bo nie trzeba klasykami rzucać, że tak powiem. A też pamiętam, że zawsze potrafiłeś coś śmiesznego znaleźć albo dobrać pod zawodników.
Wiesz co, kiedyś na przykład na finale chyba WBW był instrumental z Różowej Pantery. Czyli jakby wasz melodia Różowej Pantery i zrobiłem na tym oldschoolowy Nie, Różowej Pantery, taki turbo oldschoolowy, wiesz, tej bajki, nie?
Szpaka? Czy nie? no właśnie, No wiem, no.
No i robiłem takie triczki różne, ale no nie wiem, co będziemy dzisiaj zobaczymy sobie.
Okej. Jest z nami... Cześć.
Cześć, cześć, cześć.
Nie no, Cerberku, powiedz mi, co robiłeś w toalecie?
Można się domyśleć. Wodza fantazji może pójść, tak? Czy
Aha, widziałeś, jaki jest puchar do wygrania?
Oczywiście, że widziałem.
To chodź. Weź to tak przybliżaj widzom, opowiadaj o tym.
Jest świetny, szczególnie, że tutaj zazwyczaj puchary mają fajne jakieś te, wiesz, rękojeście czy coś, a tu jest obcięte coś, bym powiedział. Taka obcięta rura, można by nawet rzec. I nie wiadomo, czy to jest metal, czy to jest marmur, czy to... <laughs> Nie wiadomo, czy to metal, czy marmur, czy metal, czy marmur.
O Jezu, znowu ty. O ja, cześć.
Cześć. Serduszkiem,
Wiesz, że byłem, że to jest moja 13. bitwa w tym roku? Oglądałeś podsumowanie?
Albo dobra, przekazuję sobie, które...
Co uważasz na temat, że jesteś drugi najlepszy?
Kurwa, wspaniale, jaram się jak nigdy, jakbym człowieku pierwszy raz na WBW wchodził.
Mamy partię na szkło.
Czekamy na pytania.
No, co dalej, coś ci powiem.
Jak długo jesteście razem?
4 lata.
Ile?
5 lat.
Test zgodności, kto ma większego?
Ja.
On.
Kto ma mniejszego?
Ja.
On.
Piątki są bite, piątki klejone.
Najlepszy jest Ponton, który mówi: Jezu, ale wałek tam był, Edzio Cerber, tam Edzio powinien O Jezus Maria, kurwa.
No!
Tak było!
Ale nie, ale przy każdym werdykcie coś tam mówił, jeszcze dodawał, że ja nie wiem, co sędziowie robili tam.
Ja też to oglądam ten odcinek, ja nie wiem, czy byli sędziowie.
Już chuj, że pomijałem, że
Ale przynajmniej
największa wyjeba była w finale.
Bo tak. Nie no, Ale stary, to jest to, że kurwa, wiesz, oglądasz tą walkę na YouTubie.
była.
Jasne, jasne, ja pierwsze wejście dużo też robi.
Ale nie, ale ja pamiętam, jak w klubie były wrażenia, wszyscy schodzili, co się odjebało. No i wiesz, no i też to powiedziałem w odcinku, tego już chuja nie pamiętacie.
Nie no, rozjebałeś go.
Nie, serio. A ty nie.
On na tych bopach.
Ja go rozjebałem, no, tylko że mnie oszukaliście, kurwa. Trójmiasto, kurwa, przekręty pierdolone.
Jak eliminację,
Ale zajebiście śmiesznie było, jest generalnie. Ja się rozbawiłem, było śmiesznie, naprawdę.
Nie wiem, był?
Fajnie, bo ludzie, których nie znam, ludzie, których nie znam, zobaczyli.
Był, kurwa, nie wiem,
Bo nigdy nie wiesz, gdzie czai się freak.
Wiesz, że to był żart.
Ty w ogóle nie wyglądasz, jakbyś tu na bitwę przyszedł, tylko ty, kurwa, ten Wilk z Wall Street przyjechał, kurwa. Wilk z Wall Street, kurwa, brakuje mu tylko nesesera pierdolonego i wykresów za plecami, nie? Autentycznie. Co to? A, dobra, przepraszam, myślałem, że to Twix. Tutaj pokaż, że to baton 90% proteiny.
Nie, Już drugi też zjedzony.
Napnij bica, napnij.
Partiakowi ukradłeś?
O, ten lepszy, ten lepszy.
Nie, obojętnie który.
Dobra. Słuchaj, Szydi, oglądałeś moje podsumowanie 4 miesięcy w polskim freestylu?
Oglądałem, wzruszyłem się. <laughs> Nie no, oglądałem, bardzo fajnie właśnie.
Dobre staty masz, nie wiem, czy widziałeś.
No, znaczy będą lepsze. Jestem zmobilizowany, żeby je polepszyć.
No, a dzisiaj pierwszy raz w roli jurora w tym roku.
W tym roku tak.
No.
Fajnie, w porządku.
W końcu coś innego.
Znaczy mam, no, ale nie, mam tak, że na przykład jak jadę na bitwę i się stresuję i na przykład patrzę na Koro, to mu zazdroszczę, on ma dzisiaj luz, może sobie pooceniać na luzie, pobawić się. A z kolei jak pojadę na bitwę, żeby sędziować, to tak mam te wersy w głowie i sobie myślę, a tu bym to odpowiedział, tu bym to odpowiedział, ale fajnie.
No, to jest To jest ten, taki paradoks, pułapka trochę. kurwa,
Dokładnie, dokładnie. Podsumowanie oglądam i bardzo fajnie, że ktoś tak to prowadzi, prawda?
No, właśnie się...
Bo...
Dzięki, pierwszy jesteś, co to powiedziałeś.
Nie, poważnie. Mi za to nie zapłacił, tak.
No. Nie, no mi o to chodziło, bo miałem wrażenie, że okej, mamy bitwera, ale ten bitwer jest za długi, żeby siedzieć i klikać i sprawdzać, 20 minut jebania, To jest właśnie o to chodzi.
Tak. A to ma wszystko skondensowane w jednym miejscu. Tak, dokładnie.
To o to chodziło. A jeżeli wy nie widzieliście podsumowania, to tutaj wam się wyświetli.
Dokładnie.
A więc widziałeś podsumowanie?
Nie widziałem.
No to czas kurwa nadrobić, czas nadrobić.
Nie wąchał słoneczników, jadę łata, ciebie Riedel zostawił na czerwonych makach. To paradoks, jak rzucam hasła, zasadzę ci kopa i wtedy wyrwę chwasta. Ej, lecę z głowy, twoje bratki mówią, że jesteś stokroć chujowy. No i tyle, lecę sobie kurwo, już nie żyjesz. Ogólnie walisz tyle klonów, synku, że dogadać się da z tobą tylko po kanadyjsku. Rzucam hasła, to jest Bóg, to jebany kasztan.
Siema Kraków, siema Kraków. Dobra, to jest tak, ja jadę tu siema. Ja nie wiem, co to babcio, a babcio nie wie, co to temat. To jest tak, dobra, ja gramy z fankiem. Dla twojej panny to jestem powerbankiem. I to jest proste, mam tutaj skille, a I nogi to nad głową postawiłem. To jest tak, dobra, w sumie jadę rap i mogę sobie właśnie tak tu grać. To jest tak, polubimy się ruchać bez prezerwatyw. Kutasa panna robi mi statyw. Dobra, w sumie, kiedy gram tak, ja mogę sobie grać na panciach. I to jest tak, i w sumie jadę ziomuś, wiem co to Pawcio, ten co zaraz spierdala do domu.
To ten zawodnik, który uczestniczył i był jednym z zawodników biorących czynny udział i walczących na scenie na bitwie o Zagłębie w tym legendarnym barażu.
To byłem ja, to byłem jeden.
Czy to ty zepsułeś rodzinę Rafiemu?
To ja mu zepsułem rodzinę, tak.
No i patrz, co zrobiłeś z chłopakiem, chuju.
No jeszcze wróci, myślę, jeszcze wróci.
No, <laughs> pierwszy raz wyjebali twojego przeciwnika, a nie ciebie.
Nie wiem, ciężko mi się wypowiedzieć.
Odpowiedzialna odpowiedź.
Pamiętajcie, jak was kiedyś wyjebią, wyjeby zawsze potem wracają, nie? Wszystko jest na zero we freestyle.
Powiedz, ile w tym roku najebałeś długów?
Nic. To moja trzecia bitwa. Jestem bardzo zadowolony z dzisiejszej bitwy. Bardzo fajna, jak oceniasz?
Też mi się podoba.
To myślę, że masz bardzo słaby gust muzyczny.
Chujowa wiadomość, jest seks tego cwela, ona nie dochodzi i do niego nie dociera. Jadę do tych gości, jesteś kurwą, przyjmij do wiadomości. I nie odpisuję mama psie, tobie odpisuję, mamo kochasz? Nie! No i tyle, wkładam sobie lecę, jadę winem, ale wiesz co ogólnie? Ksywa, proste, że cię zjem, bo nadajesz na częstotliwości cwelem. Pada mi zabijam, twoja stara klasztor Rydzykowi w Radiu Maryja.
Yo, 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 yo. A ty powinieneś wypić fery, jadę trusku, bo fery to pogromca tłuszczu, kurwa, yo! I jadę zajebiście, patrz jak sobie tutaj pizdę cisnę, jeszcze raz mnie sprawdzaj, yo, jadę ziomel i wyjebało bęben, chyba tobie, kurwa, yo! Jadę sobie dalej, ja dbam przynajmniej o kilogramy chamie, kurwa, yo! I jadę sobie szczerze, tak tu szczerze lecisz, bo szczerze lecą talerze, kurwa, yo! Jak jadę sobie pod laski, siat płaski i do laski, kurwa mać, yo!
Spierdolił z bitwy, mów jak jest, to jest ponton generalnie.
Nie, no nie. Chcemy zrobić...
Dobra, kto spierdolił z bitwy?
Nikt nie spierdolił. Jest Dylemat, czy robimy walkę o trzecie miejsce, czy nie?
Janusz.
Nie robimy, ja mogę rzucić?
Więc tak, zrobimy rzut monetą. Jeżeli wypadnie reszka...
Albo reszka.
Jak wypadnie reszka, to robimy. Jak wypadnie...
Reszka, to robimy.
Jak wypadnie reszka...
Orzeł nie robimy.
Tak.
Dobrze. Rzucaj to, kurwa.
5.
Ale co? Walka o trzecie?
Nie, zostaw.
Chuj, robimy o trzecie miejsce.
Czyli walczysz o trzecie, czyli Recha walczy o trzecie, tak? Tylko teraz z kim, nie?
Z kim ty przegrałeś?
Recha jest finale.
Co ty mówisz?
Ponton, no choć że reszka wypadła.
Ale przecież wypadła
z bitu.
Recha, najwyższy czas wypierdalać! Także elo, sobie lecę, jesteś ścierą, dla mnie będzie dziś 3-0, ale wiesz co, Recha? Dziwię się, skurwysynie, żyjesz po tym, co ci zrobił Filip Marcinek? Ale go przekopię, wyruchany jak Filip na mopie! To jest super! Rechę dzisiaj w buzie, rechę dzisiaj w dupę!
Jeszcze! To jest kurwa szmata, Filipek, ja go rozpierdolę na follow-upach, ale to jest patos, to akcja, chyba stary Bajorsona poruchał na wakacje! Wypierdalaj, kiedy wpada typie, to zgadza się skala, to proste masz Rolexa, jebać takie rury, kupiłeś go pizdą od cygana za dwie stówy! Jesteś szmatą, kiedy wpada ręka, to ciśnie jak narrator. Ej, stare czasy, gram na bitach, ruchałeś kiedyś cokolwiek innego niż maskę przeciwnika?
Dogrywka! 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 Kurwa, ale ja pierdolę. Ale dojebali.
Dobra, na tym etapie nie możemy powiedzieć, kto przechodzi dalej. Nie no, tak naprawdę chłopaki, teraz wybieramy finalistę, nie?
Ja już wiem, ponieważ się spytałem Szydiego i Oksona, także może powiemy po prostu, Okson był za dogrywką, Recha nie rzucił dwóch ostatnich wersów, ale i tak według mnie i Szydiego rozjebał bez dwóch zdań i to Recha jest zwycięzcą finału Krakowskiej Ligi Wolnostylowej.
Kurwa, dojebana walka.
Jesteście zajebiści. Drugiego miejsca w końcu ktoś cię zepchnął z tronu, więc wypierdalaj. Nie no, żartuję.
Jebać pontona.
Ja was kocham, panowie. Reszka i widzisz, pierwszy raz ci niczego nie życzyłem i wygrałeś.
Ja nie wierzę w te przesądy twoje ogólnie.
Ale one działają niestety, stary. A co ci powiedziałem? Nic ci nie mówię, bo przegrasz.
Tak powiedziałem.
Tak powiedziałem. I to było najważniejsze. Ale koziołek też... Nie no, fajnie, stary. Już gonisz koziołka w rankingu. Masz prawie tyle Nie, no,
W moim kurwa rankingu. Na rankingu Bitfer.pl jestem przed nim. 2-1.
Ogólnie jak coś, to ja
Nie dałem jeden, Mieliście 1? 2-0 dla niego. Czyli 2-1.
Ale w ogólnym takim jest 3-2 dla Bartka.
3-2 dla Bartka, gratuluję wam panowie, zajebisty finał, zajebisty poziom. A jeżeli wam się podobał ten odcinek, to możecie zostawić lajka, subskrypcję oraz komentarz. Ja jestem Ponton, do zobaczenia.
Wariaty.